Cześć kochani, witam Was serdecznie z Żoliborza. Znajdujemy się tuż przy ruchliwej trasie AK, miejscu Wam dobrze znanym, gdzie wczoraj odsłonięto fantastyczny mural. Ponad 2 lata przygotowywania projektu, 4,5 miesiąca malowania tego dzieła, aż jego rozmiary są naprawdę imponujące. Nie jestem w stanie zrobić mu zdjęcia, ponieważ mural jest tak duży i składa się z dwóch części. Główna część tego fenomenalnego dzieła znajduje się po drugiej stronie trasy AK. Jak widzicie, za moimi plecami zajmuje dobrych kilkadziesiąt metrów. Autorzy, inicjatorzy tego przedsięwzięcia podkreślają, że dla nich ważne było nie tylko przedstawienie historycznych scen związanych z Powstaniem Warszawskim, ale także współczesnych warszawiaków, którzy pamiętają o swojej tragicznej historii. Jest ze mną pan Włodzimierz, Henryk i Andrzej, którzy brali w tym czynny udział. Panowie, było ciężko to wszystko zorganizować?
Nie, ciężko nie było.
Nie, byliśmy w pełnej zgodzie co do celu.
Ile trwały prace nad tym dziełem?
W sumie razem tak.
Od pomysłu niecałe 2 lata.
Od pomysłu 2 lata. A jak się go udało zrealizować?
Spotkaliśmy się w trzy rodziny.
Nie może tak być.
No i
Także, że już stał ten pomniczek tutaj.
Bo panowie...
No i Facebook, YouTube.
zakwalifikowany w
Facebook, YouTube, czyli media społecznościowe, tak?
Oczywiście, oczywiście.
Był jakiś specjalny profil?
Film nagraliśmy, filmik.
Aha.
On jest autorem tego i
Puściliśmy i udało się.
Czyli krótko mówiąc, pan pozwolił zamalować ściany, które pan zaprojektował.
Można tak w skrócie powiedzieć.
Tak jest. No i zaczęło się.
Zobacz.
Trzeba przede wszystkim było zdobyć głosy.
Tak, bo to było głosowanie, prawda?
Głosowanie.
Nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zaprosić Was tutaj. Przyjdźcie, zobaczcie sami, to fenomenalne dzieło robi naprawdę niesamowite wrażenie.